Zapraszamy tutaj. Za moment odliczę od trzech i startujemy. Trzy, dwa, jeden, start!
Dziki pies ma słuchaj, nie gadaj, że
Może pani się przesunąć?
Już rower nas ocala, jak kroplę troladę.
Pier- pierwsze kółko już za nimi.
Zamian chyba mamy już dość. Deser się należy, bo od wojny masz szok. Może być tak Damian wpadł go pedałować. Flaga na maszt, Irak jest nasz, a rower jest wielce okej. Rower to jest świat.
Słuchajcie, rower z numerem jeden prowadzi was na miejsce zatrzymania. Tam wykonamy pamiątkową fotografię wszystkich rowerów. Nie odjedźcie, poproszę jeszcze.
Jadę na rowerze, słuchaj, to byle gdzie. Rower ma posłuchaj, taki różowy drzes.
Zatrzymujemy się tam przy fontannie. Poprosimy panią Agę Król z tygodnika o dokonanie pięknej, pamiątkowej, historycznej, bo pierwszej fotografii uczestników zlotu składaków i rowerów z okresu P R L.